Słuchajcie, pierwsza noc w dwóch stopniach, chociaż na zegarku pokazuje mi zero stopni aktualnie. Testujemy moją wytrzymałość organizmu i radzenie sobie w takich warunkach. Z rana będzie ciepła herbatka, dym leci z ust, fajne uczucie. Dzień dobry, witam Was po mroźnej nocy. To są moje pierwsze słowa. Ojejku, naprawdę teraz w słońcu to jest cieplutko. Wczoraj ogrzewałem swój organizm takim oto sposobem. Paliłem w półmokre drzewo owocowe i przy okazji dowiedziałem się, że takie drzewo owocowe, w tym przypadku jest to śliwka, pali się słabo, wypuszcza jakieś tam gazy, ale zostawia po wypaleniu tych gazów, zostaje bardzo dużo żaru i to stabilnego, który daje stabilne ciepło. Było mi cieplutko przy takim żarze. Polecam. Jak widzicie, ziemia już skopana. No, czekamy na zimę. Znaczy jest jesień, czekamy na grzyby. Teraz jest ciepło, ostatnio padało. Więc wkrótce odcinki z grzybów. Zapraszam do oglądania.